W Centrum SM w Bornem Sulinowie są różnego rodzaju rehabilitacje. Można je wyróżnić na oddziale dziennym ogólnoustrojowym, fizjoterapię, fizykoterapię, terapię psychologiczną, ale to, z czego jesteśmy bardzo dumni i o czym informujemy i mówimy, to jest pewnego rodzaju aktywność naszych pacjentów na różnych poziomach sprawności. I tu specjalnie mówię o sprawności, a nie o pełnosprawności, bo to jest różny poziom sprawności. Również turnieje różnego rodzaju sportowe, jak turniej tenisa stołowego, czy też widoczny tutaj turniej w catchballu. Każda sprawność jest pożądana i ona działa i również i terapeutycznie, psychologicznie, jak i po prostu na sam organizm, a przede wszystkim emocje, zdrowe emocje, które występują podczas tego turnieju, są nagrody, mnóstwo świetnej zabawy. Przez cały rok robimy takie turnieje, teleturnieje, różne aktywności, żeby ta społeczność mogła funkcjonować, świetnie realizować się. Święta związane, takie typowe, wielkanocne, bożonarodzeniowe, wigilijne, które są i stworzą taką swoją społeczność, ale też i między innymi Andrzejki, różnego rodzaju tradycje, nawet halloweenowe, czy też ostatnio, które była u nas Noc Świętojańska, czy Święto Kupały. Wszystko to się odbywa u nas pod różną rywalizacją i daje to, co najcenniejsze u nas w Centrum Rehabilitacji SM w Bornem Sulinowie, mnóstwo satysfakcji, emocji i świetnej, świetnej zabawy, uśmiechu na co dzień, bo naszych chorych to jest bardzo ważne.
Równie ważne jak terapia lekowa w stwardnieniu rozsianym jest również rehabilitacja. Ale u nas pacjenci nie są objęci tylko kompleksową rehabilitacją, ale również szeroko pojętymi działaniami rekreacyjno-ruchowymi, a także spotkaniami edukacyjnymi, naukowymi, To wszystko, co jest ważne, żeby pacjent nie czuł się sam, nie czuł się odizolowany, jak to często bywa, jeśli chodzi o osoby chore na stwardnienie rozsiane, które często są zamykane w domach i nie mogą na co dzień korzystać, aktywnie brać udziału w życiu społecznym. W Centrum Rehabilitacji SM, w zależności od tego, jaką mamy porę roku, odbywają się cykliczne wydarzenia, takie jak na przykład bal karnawałowy, gdzie pacjenci wszyscy się przebierają w różne stroje, jest zabawa, muzyka, są tańce, konkursy. Również odbywają się andrzejki, wróżby. To wszystko jest tak zorganizowane, że pacjenci mogą razem ze sobą przebywać, cieszyć się życiem. Latem organizujemy grille. Tak jak Państwo widzą, za nami mecz catchball aktualnie się odbywa. W zeszłym tygodniu był turniej tenisa stołowego. Bardzo ciekawym aspektem są zajęcia, tak jak wspomniałam, edukacyjne, na przykład na temat profilaktyki zakażeń układu moczowego lub też takie wykłady historyczne prowadzone na temat historii Bornego Sulinowa. Do nas przyjeżdżają pacjenci z całej Polski, także przybliżenie historii, bardzo ciekawej historii Bornego Sulinowa, to również jest takie wydarzenie, które przyciąga wielu naszych pacjentów. Sale są pełne i każdy chce dowiedzieć się tych wszystkich ciekawych informacji o Bornem Sulinowie.
Tu słychać i widać, że ci ludzie reagują bardzo żywiołowo na to, co wokół nich się dzieje.
Tak, pomimo choroby, osoby chore na stwardnienie rozsiane naprawdę tutaj przynajmniej u nas korzystają z życia, cieszą się tym życiem. Też stwarzamy im takie warunki, żeby mogli jak najwięcej korzystać z takich czynności, których na co dzień nie są dla nich dostępne. Tutaj osoby, które poruszają się na wózkach, mogą swobodnie wyjechać na świeże powietrze, skorzystać z pięknej pogody. A tak jak mówiłam, no nie każdy blok ma windę i mogą tak sobie swobodnie wyjeżdżać, a tutaj no, mogą korzystać właściwie ze wszystkiego.
W Centrum Rehabilitacji SM w Bornem Sulinowie dużo jest takich zajęć dodatkowych, rekreacyjnych, takich aktywizujących, gdzie ludzie mogą realizować swoje pasje, troszkę pójść w inną stronę, jeśli chodzi o, nie wiem, swoje życie, nie tylko choroba to życie.
No właśnie, choroba jest bardzo ciężka, bardzo trudna do przezwyciężenia. Porusza się pan na wózku. Czy ten wózek nie stanowi przeszkody w tej rehabilitacji?
Wózek nie stanowi absolutnie przeszkody w rehabilitacji, a bardziej wpływa na, nie wiem, realizację pasji i swoich planów życiowych.
Co pan tu realizuje?
Realizuję to, że kręcę filmy, bo mam swój kanał.
Bratnia dusza.
Tak, tak. Mam swój kanał na wszystkich możliwych mediach społecznościowych. No i angażuję chorych do tego, żeby troszkę pozytywniej popatrzyli na swoją przyszłość.
Na pewno komentuje pan takie wydarzenia.
Zdecydowanie komentuję.
I jakie to są komentarze? Niech pan zdradzi.
No, w zależności od atrakcyjności wydarzenia. Tutaj w centrum dzieją się tylko fajne rzeczy, także komentował będę w pozytywny sposób.
Jak długo pan tu przebywa? Czy pierwszy raz, czy już kolejny?
Nie, przyjeżdżam tutaj już od wielu lat. Jestem enty raz, że tak powiem.
Czy ta rehabilitacja panu pomaga?
Tak, zdecydowanie pomaga. Łatwiej się funkcjonuje, kiedy się wróci do domu, bo tak naprawdę efekty rehabilitacji jakby docierają do nas w momencie, kiedy stąd wyjeżdżamy.
Mówi się, że tu się ładuje akumulatory na długo, na jak długo to naładowanie starcza?
Generalnie w moim przypadku starcza to na 5 miesięcy, bo przyjeżdżam tutaj 2 razy w roku.
I to jest chyba najlepsze świadectwo jakości świadczonych tu usług.
Tak, zdecydowanie. To jest mój drugi dom. Uwielbiam tu przyjeżdżać i to jest moje miejsce na świecie.